O godzinie 11 w Kołobrzegu było już 220 miejsc, w których mogą zostać zakwaterowani uchodźcy. Sytuacja jest dynamiczna, bo na dramat Ukrainy reagują także zwykli mieszkańcy.
Odzew mieszkańców jest naprawdę nieoceniony, bo otrzymujemy już w tej chwili dzisiaj maile od prywatnych osób, które deklarują, że mogą odstąpić pokoje, czy też nawet jeden pan mieszkaniec Kołobrzegu, kołobrzeżanin do nas napisał maila, że na ten czas pobytu w tej trudnej sytuacji jest w stanie przekazać na pobyt dla uchodźców mieszkanie, cały dom.
Nie wiadomo dzisiaj, jaka pomoc będzie potrzebna, dlatego w razie potrzeby w mieście będą tworzone dodatkowe miejsca.
My oczywiście jako miasto jesteśmy w stanie przygotować takie doraźne wsparcie. Będziemy uruchamiali wówczas czy to w hali Millennium pomieszczenia, czy to w salach gimnastycznych. I nie jesteśmy dzisiaj w stanie określić skali potrzeb.
A pierwsza rodzina z Ukrainy jest już w drodze do Kołobrzegu. Na miejsce ma dotrzeć jutro. I w tym miejscu bardzo ważny apel także dla obywateli Ukrainy, którzy mieszkają w Kołobrzegu.
Chciałabym Państwa poprosić za pośrednictwem mediów, abyśmy upowszechniali informację skierowaną do tych ludzi, którzy w tych dramatycznych okolicznościach opuszczają swoją ojczyznę, aby po prostu na granicach nie pomijali punktów recepcyjnych. To jest bardzo ważne. W tych punktach recepcyjnych są dokonywane rejestracje i uchodźcy otrzymują informacje o tym, na jaką pomoc mogą liczyć i w jakie miejsce mogą się udać.
Na Facebooku prezydent miasta, a także na naszej stronie internetowej są ulotki z tymi informacjami, także w języku ukraińskim.
Prośba, abyście Państwo udostępniali te informacje, szczególnie do tych osób, które przyjechali do nas tu z Ukrainy, pracują na terenie naszego miasta, w języku ukraińskim do swoich rodzin, aby wszyscy wiedzieli, jaka jest ścieżka postępowania, aby szybko można było udzielić pomocy.
Jak podaje MSZ, informacje o pomocy dla obywateli Ukrainy po przekroczeniu granicy polskiej dostępne są pod numerem infolinii Urzędu do Spraw Cudzoziemców. A jutro w Kołobrzegu rusza zbiórka materiałów opatrunkowych i higienicznych. Zbiórka prowadzona będzie całą sobotę od 10 do 18 przez Urząd Miasta. Wejście od dawnego Urzędu Pracy przy ulicy Ratuszowej 13.
Jestem właśnie po krótkiej rozmowie z konsulem honorowym Ukrainy, panem Henrykiem Kołodziejem. I pan konsul przekazał nam te najpilniejsze potrzeby, które jego zdaniem powinny być załatwione już od teraz. Nie zbieramy, od razu mówię, bo taką mam informację od pana konsula, że nie zbieramy żywności, nie zbieramy leków, ponieważ na chwilę obecną nie ma sygnałów, aby takie zbiórki były konieczne.
Od poniedziałku do piątku materiały opatrunkowe i higieniczne będzie można natomiast przekazywać do magazynu Sezam przy ulicy Unii Lubelskiej 35 od godziny 9 do 13.
Miasto zapewnia pomoc psychologiczną wszystkim dzieciom pochodzenia ukraińskiego uczęszczającym do miejskich jednostek oraz ich rodzinom. Starostwo wszystkim obywatelom Ukrainy, którzy zamieszkują na terenie powiatu kołobrzeskiego. Wsparcie psychologiczne można uzyskać w Regionalnym Centrum Kryzysowym przy ulicy Grottgera 11 w Kołobrzegu.